Kurwa, zawsze ładne dziewczyny są zajęte. Na chuj wy jesteście zajęte, ty. Ja uważam... No dobra, co ja mogę uważać, ty? W sumie, co ja, co ja, co ja pierdolę, ty? Jezu, ale slajd. Zoom. Zoom. <clears throat> No, już zapisuję, mów, mów. E, Franio, co jest? Jak to jest, że rozstałeś się z Alicją po tym, jak ojebała petardę Aliemu? No, zaraz ci mówię, przyjacielu. A y, pamiętasz może lody języczki? Jak farbowały języczki na różne kolory? No to ja też pomyślałem sobie o języczkach. I myślałem, że też mi zafarbuje języczek na czarno. <laughs> Ale nie zafarbował. <laughs> No co? Jest jak jest. Ale kurwi zielskiem ty. <laughs> A co twoja dupa sądzi o tym, że streamujesz? Co? Dobra, słuchaj, szczylu zafajdany. Po pierwsze, nie mam dziewczyny. Po drugie, sprawa rozwojowa. Po trzecie, po trzecie, ja nic się nie wypowiadam na mój temat. Na, na temat ja i moje dupy. Poznałem sobie fajną dupeczkę, dziewczynę. Na razie zawieszona. <laughs> Nie no, na razie jest po prostu... No co, no sprawa rozwojowa, już mówiłem, kurwa. Nie mam dziewczyny, mogę robić co, co chcę. A później, nie wiem, zobaczymy. <laughs> Ej, kurwi ziołem, nie? Ty jarałaś. Okej, a co, czekacie na Ubera? To miłego. Ty, a tu dziesiątka jedzie? Dziesiątka, piąty, jeden. Pojebało cię. Ty laska? No dlatego mówię, że... Powiem tak, widzowie. Rozmyślałem to. Rozmyślałem to, czy to warto jest. Bo patrzcie. Dobra, teraz moment szczerości dla was, ok? Ok? Będziesz szczery? Znaczy ja będę szczery. A wy, jak chcecie, to bądźcie sobą. Dobra, to powiem tak. Wiążę na was łupły.
Kurwa ty. Te dwa słupy. Dobra, ogólnie to jest tak, że ja z jednej strony, kurwa, to bardzo bym chciał być w związku, wiecie? Chciałbym poznać dziewczynę, która nie jest atencjuszką, yy, nie rucha mnie na hajs, którego nie mam, no bo wtedy by się nie podobał, nie? Ale, ale wiesz, no taka zdrowa dziewczyna, taka normalna, kurwa, wiecie o co chodzi, bo takich, o takie ciężko jest. Jak, i jak takie poznaję, to z jednej strony chciałbym, żeby coś, wiecie, coś więcej było, no bo ja nigdy nie byłem w związku. Ja jestem ciekawy tego. W sensie, pewnie wy powiecie, nie no, związek to chujowa sprawa. No ale kurwa, ja tego nie wiem. Ja bym chciał poznać to, jak to jest być w związku. Wiem, że mój content opiera się na bajerowaniu dupów, na dup, wiesz, że tu sobie bajeru dupę, tu się z nim całuję, tu se kurwa y, robię fifi, ryfo, fa, fa, ra, fa, fu, fa, ra, fu, fu, wiesz, ale z drugiej strony, no patrz, jest dużo streamerów, którzy mają kurwa żony, dziewczyny, Madura, kurwa, Ginold, kurwa, no wiecie, no dużo jest, dużo jest chłopów, którzy y, jednak, wiesz, mają dziewczynę, a jednak robią zajebiste I R L i tak dalej. Ja nie uważam, że to jest jakieś takie bardzo, bardzo złe mieć dziewczynę, będąc streamerem I R L, ale, ale z drugiej strony, jak ja nie mam dziewczyny, no to wiecie, jestem wolnym strzelcem, no mogę sobie kurwa pójść do łóżka z jakąkolwiek dziewczyną chcę, choć, choć ja nie rucham, serio, mnie jakoś, nie wiem, mnie ruchanie jakoś super nie podnieca. Ja ruchałem się w listopadzie. Nie wiem, czy jestem po prostu kryptogejem, czy po prostu dla mnie seks jest takim, a, może być. Wiesz, chłopie, czas przyje, przyjdzie na związki, póki co wykorzystuj szansę. No właśnie to nie jest do końca, stary, to nie jest do końca tak, jak mi się, tak ci się wydaje. Bo patrz, ty mówisz teraz tak, na związki jeszcze masz czas, yy, wykorzystuj szansę, bo ją nie dostaniesz. A prawda jest taka, że ja uważam, że to nie jest prawda w tym. Stary, prawda jest taka, że po pierwsze, może teraz poznam właśnie, poznaję dziewczynę, która, która wiesz, jest dziewczyną moich, wiesz, tak na do końca życia, a później jak ją oleję, to już nie poznam. Kurwa, to są dwie strony medalu. To nie możesz tak myśleć, że o, na dupy to zawsze będziesz mieć czas. Chuja prawda, człowieku. Jak skończą mi się pieniądze, skończy mi się fame, skończy mi się wszystko, to w chuju będą mieć mnie dziewczynę. Kumasz to? Kumasz to? Rozumiesz? Firof, Fifarafa, że kobiety to też są takie, które myślą o tym, jakie stanowisko aktualnie facet jest, ma posiadane, ty. Kumasz? To ty nie kumasz, zjebie. No dobra, sorry. Ogólnie to jestem kurwą, powinienem być posłuszny, powinienem się dzisiaj przelizać z trzema typami, sześcioma grubaskami i ogólnie pan posąg wyruchał. Ruchaj mnie, póki ci stoi, ty. Chodź, kurwa, ale jesteś mokrutki, ty. No ty, kurwa, zboczeńcu. Co się na mnie patrzysz? Okej. Ale masz opraweczki. O i... O, widzę, że koksik w nosie jest. Ty, kurwa, brudasku. A jedziemy tą szmatą? Mm, mm. Dobra, no wracamy. Do normalności wracamy. Wiecie, no, różnie to bywa. W sensie, co ja mam powiedzieć? Ja z jednej strony chciałbym zajebisty content robić, z drugiej strony chciałbym poznać dziewczynę, którą faktycznie pokocham, bo brakuje mi tego, serio, brakuje mi, brakuje mi wsparcia. Często jestem taki rozpierdolony, no może nie często, ale czasami serio chciałbym się przytulić, poruchać, no jakby loda zrobiła, to też by było miło. Tak wiecie, tak, no nie wiem, no kurwa. Życie jest pokurwione. Masz Kasię? Ale Kasia mi się nie podoba. Tak szczerze, jakbym miał wybrać Alicję, a Kasię, to bym Alicję wyruchał. Alicja mi się bardziej podoba od Kasi. No, Alicję bym mógł puknąć, ale nie mogę. W celach, no wiecie, koledzy jesteśmy. Póki co. <laughs> Nie no. Nie, bo wy kurwa jakieś będziecie herezję pisać. No nie, na razie jesteśmy kolegami, tak? Czas pokaże.
Bo masz za krótki. Nie, no. Yy, na razie chciałbym, żeby tak jak, tak jak jest, to żeby było. Czyli yy, po prostu jesteśmy znajomymi, kolegami. Tak samo z, z Alicją jestem kolegą, tak samo z Kasią jestem kolegą, tak samo z Grubą jestem kolegą. No tak, dobra, z Grubą to jesteśmy przyjaciółmi, no. Nie, przyjaciółmi nie, przesada. Yy, taki sztywny, sztywny git. Przyja- Grubej ufam, ale nie, nie aż tak mocno. Przyjaciela, nie mam żadnej przyjaciółki kobiety. Nie ufam kobietom, wiesz? Nie wiem, czy ty ufasz tak kobiecie, ale ja o kobietom tak nie ufam, wiesz? Nieważne, czy to Gruba, czy Kasia, jakoś tak nie mam zaufania do kobiet, aż takiej. Po prostu przez to, że kobiety ten... Kobiety są takie chciwe jakieś takie, no. No nie wiem. Nie wiem, czy ty masz, ja nie mam. Ja mam dwóch, przyja- dwóch przyjaciół. Mam dwóch przyjaciół. Yy, no. I to męż, mężczyźni są. Mężczyźni są, więc jakby no, no tak mniej więcej tyle.
W Berlinie nie ma coś takiego. Jak nie? Ponoć w Niemczech
Mam takich prawdziwych dwóch przyjaciół, a takich ziomków to trochę więcej. Lasek? Niedużo mam takich. Spoko. Yy, Kasia jest bardzo w porządku, Gruba jest bardzo w porządku, Alicja serio jest bardzo w porządku. Serio. Alicja jest bardzo w porządku dziewczyną. Jakby się okazywała, że jest rurą, to serio, bo ona takie wrażenie robi. No bo przez to, że ona jest miła. Serio. Miłe dziewczyny okazują się kurwami. W sensie, kurwa, nie, że jest kurwą, ale że mają takie wrażenie, że jest kurwą. Rozumiesz? <laughs> No kurwa, ciężko się gada. Wiesz, o co chodzi. No, że jak miła dziewczyna jest, okazuje się, a to ona na pewno dupy da czy coś. A ona nie jest taka. Serio. Ona w porządku jest. Kto jest jeszcze w porządku? No nie znam w sumie. Nie ma, nie poznałem dużo dziewczyn. Tatiana. Co sądzicie o Tatianie? Mi się wydaje, że bardzo w porządku jest. Tatiana, ta co dzisiaj była. By kilka razy ją spotkałem, kilka razy z nią pogadałem. Tatiana też mi się wydaje, że jest taka szuka zioła. No, ale taka dobra, fajna stonerka. Wydaje mi się, że taka sztyw, sztyw, tylko że ma chłopaka, no. Jest już ruchana, więc dlatego ona jest taką dobrą, ale wydaje mi się, że dobra ziomalka jest. No, Tatiana jest w porządku. Też tak czuję taki vibe, taki, że taka nie atencjuszka, taka, no w porządku ma, no.
By się z tobą puściła? Nie, wydaje mi się, że nie, wiesz? Sylwia największa tęcuszka? Kurwa, Sylwia? Wiecie, że Sylwia do mnie napisała? Sylwia do mnie napisała, że napisała tak. Kiedy randka? Coś takiego napisała? A później drugą wiadomość napisała albo jednak nie. Woman. I jej nie odpisałem. No bo w sumie na chuj ja mam jej odpisywać. Kurwa, to niech się zdecyduje. Po chuj mam odpisywać, jak ona nawet sama nie wie, o co chodzi. O, może Ponczusia. A nie chcę, bo... No ona pisała tu na streamie kiedyś. Wydaje mi się, że Sylwia leci na mnie. Że może niekoniecznie, że jestem streamerem, tylko wydaje mi się, że ona po prostu leci na mnie, bo podobam się jej. I nie piszcie X D, bo to niemiłe jest. No ale kurwa, na chuj się śmiejecie, ty. No po prostu leci na mnie, bo jestem super przystojny. Kurwa, co to... Dobra, zapytam dziewczynę. Zapytam, zapytam tutaj koleżankę.